Witajcie w pierwszym odcinku na moim kanale KaKuKi. Dzisiaj będziemy grać w Soccer Physics. Wyjaśnię na początku parę spraw. Na początku to, że <clears throat> odcinki będą wrzucane co dwa dni, zawsze rano, ale to nim się przetworzy i tak dalej, to trochę zajmie, wiecie. I będę nagrywał serię z gier na przykład Chore gry, Minecraft, G T A San Andreas i tak dalej. Więc może już zaczniemy. No, zaczniemy. Dobra. Przyciszę sobie trochę. Dobra, oni, za-, oni zaczęli. My jesteśmy Argentyną, a oni... Nie, nie wiem, kim oni byli, ale <clears throat> dobra, jest jeden zero, ale dla... jest jeden zero. Ale jeszcze to wygrać możemy, no bo tutaj ogólnie gra się do pięciu. Więc nie będzie tak bardzo trudno, że tak to będzie długo, dziesięć goli, dwadzieścia i dopiero koniec. pięć goli, myślę, że dobrze zrobili. Nie za długo, nie za krótko. Dobra, gol dwa jeden dla nich, ale jeszcze możemy ich dogonić. Poprzeczka, ale blisko. O, chyba wpadnie. A nie, poszła do bramkarza. Jest, był gol, dwa dwa, dwa dwa dla nich. Znaczy dwa dwa. Ojej, jeszcze bramkarz mi wyleciał. Dobra, wy-, wybroń to. Nie poradzę sobie tutaj sam. A dobra, auć. Dobrze, bo bramkarza nie mieliśmy. To, by, to, by, to byliśmy strasznie zagrożeni. Ale gol piękny. Oni strzelą sam... O! Blisko było do samobuja, ale nie strzelili. <clears throat> Nie, nie ma... Znaczy gol był dla nich, ale nadal jest trzy trzy. Więc może i to wygramy. Dobra. Bramkarz, piłka leci do bramkarza. Bramkarz kopie. Podaje, przeleciało przy... i gol! Sweet, sweet, to było sweet. Komentator miał rację, to było sweet. Kurde, nie no. Gol. cztery cztery. Kurde, lecą. At- o dobra, bramkarz tutaj już się wypycha do ataku. I przegraliśmy pierwszą rundę, tak, pierwsza runda przegrana. Ale tam i tak może być wygrana dla nas. Dobra, bramkarz tutaj wybronił to pięknie, ale out. I bramkarz też jest niezły i pewnie słyszycie takie buczenie w tle. To, <clears throat> to przez moje słuchawki są jakieś zwalone, ale dzisiaj kupuję sobie nowy mikro i słuchawki, więc w następnych odcinkach yy, nie będziecie, nie będziecie już takich dźwięków słyszeć.
Kurde no. Dobra, wykopał to. No trochę słabo, liczyłem na gola. Ale jest jeden jeden. Nie będziemy płakać, tylko grać. Oni tam se grają. Oni tam se podają, robią różne triki, patrzcie. Jeszcze piętką głową podaje na ziemi. No patrzcie, jakie ekstremalne triki. My się nawet ruszać nie, mo- nie możemy. No bo oni nawet nie podejdą do tej bramki. Dobra, wolę, wolę im jeszcze... Ale kopa w ryje dostał. <clears throat> Ojeny. Dobra. Kurde, nie. Dobra. Kurde, nie, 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 nie. Dobra, jest dwa, trzy, dwa dla nich. Dobra. Jeszcze możemy to wyrównać. Chociaż nie sądzę. <coughs> Jak widzicie, mam kaszel lekki, ale to nam nie przeszkodzi w nagrywaniu, w wygraniu. Chociaż trochę przeszkodziło. Dobra. I ostatnia runda na ten odcinek, taki krótki odcinek. Mam nadzieję, że dobrze to przyjmiecie. O, i gol jeden, dwa, dwa zero dla nas. Ale to ładnie zrobił, ja nie mogę, tylko szkoda, że gola nie było. A patrzcie, co on robi. Tam w, tam w lewej bramce on stał tak na głowie, jeny. On tutaj na rękach staje. Oni tam się nie ruszają, nic nie robią, a my tylko się ruszamy. Dobra, jest gol! cztery zero dla nas. pięć zero będzie? Dobijemy pięć zero? Jak myślicie? Dajesz, dajesz. O, ale poprzeczka! Aj, nie było gola, ale blisko było. Ale to było ładne. Dobra, cztery jeden. cztery dwa. Kurde, cztery dwa. cztery trzy. Dobrze. Aj, wpadło. pięć trzy dla nas, więc to chyba cały odcinek. Sorry, że taki krótki, ale e, to był tak, taki filmik raczej informacyjny. Więc, więc jeśli chcecie, żebym dalej e, <clears throat> nagrywał, dajcie łapkę w górę, to naprawdę motywuje. Dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, łapki w górę i tak dalej. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i nara!